Cześć, siemano, ja jestem Ghost, witam was w kolejnym odcinku kariery Lechem Poznań w FIFA dziewiętnaście. Mamy dzisiaj spotkanie z Pogonią oraz ze Śląskiem Wrocław. Napoli, Wisła, Płock i Miedź i Barcelona. No to już kolejne odcinki, ta Miedź nieszczęsna, no pokonać Legię spoko, ale podłożyć się z Miedzią, no to naprawdę jest Liga Polska Ekstraklasa, więc yy, wkurzyłem się trochę tą przegraną, że Lech yy, tak po prostu z Miedzią sobie pozwolił na utratę punktów. E, śmieszna ta nasza liga czasami, nie sądzicie, bo naprawdę e, nie wiem, czemu my się ją tak emocjonujemy. Bardziej ją by trzeba postrzegać w kategoriach śmieszności niż tam jakichś wyczynów piłkarskich, bo wiemy, puchary leżą, liga jaka właśnie na tym przypadku, że można wygrać z silniejszym rywalem, a podłożyć się na słabszym, słabszym, słabszym zespole, ale to tak właśnie różnie bywa. Przejdźmy do ogarnięcia składu, kogo byśmy chcieli, żeby zagrał w tym meczu. Ogólnie wszyscy są w, w miarę wypoczęci, więc może nie będziemy tutaj zmieniali, jedynie Haaland może nie będzie grał w tym spotkaniu. Damy szansę chociażby na ławkę, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie temu nowemu nabytkowi Lecha Poznań. Myślałem, że tu imię powie- gdzieś napiszą, to bym, to bym, to bym jego imię powiedział, bo nie chcę kaleczyć jego nazwiska, bo na pewno tutaj będę źle wymawiał, sobie potrenuję spokojnie. Skład jest wypoczęty tutaj, większość, jak już mówiłem, więc gramy właśnie z Pogonią kolejne spotkanie. I ogólnie zaczniemy od krótkiego update'u też może na początku tego odcinka. Jak widzicie filmy, staram się tutaj wrzucać te trzy filmy na tydzień, nie zawsze to już jest FIFA, bo wrzuciłem teraz The Division. Myślę, że też ciekawy materiał to był. Oczywiście zdecydowanie mniejsza oglądalność niż na Fifie, ale nie każdy może to lubić, ale też zachęcam z drugiej strony, żebyście zobaczyli, czy ja się nadaję w ogóle do takiej roli, takiego let's playera z innych gier niż FIFA, bo naprawdę lubię grać także w inne gry i chciałbym trochę to też pokazywać na tym YouTubie, dlatego też proszę Was, zobaczcie chociaż tamten film i powiedzcie, co o tym myślicie, bo chciałbym budować ten kanał nie tylko w oparciu o FIFA, to oczywiście będzie główna gra, ale też pokazywać inne gry. Wiem, że Wrestling tam jest też w mojej opcji, żeby to nagrywać, ale na razie brakuje czasu, no bo piszę pracę magisterską, studia, praca, więc to trochę zamieszania jest i chciałbym to jakoś pogodzić tu i tu jednocześnie, więc dlatego są na razie tylko te trzy filmy na tydzień, ale naprawdę mam plany odnośnie tego kanału, bo to jest po prostu moje hobby i chciałbym coś tutaj ciekawego pokazać. Widzimy wstęp, pokazanie jedenastek, te, to zawsze pomijam. Stadion, myślę, że to jest Pogoni, ale w Szczecinie nie ma gór. Myślę, że to jest jakiś stadion z włoskiej ligi wzięty, ale mniejsza o to. Zaczynamy spotkanie z Pogonią Szczecin. Gytkjaer, piłka do Jóźwiaka, no niepilnowany tutaj do Amarala, będzie piłka jeszcze raz, odegranie i mamy gola. No naprawdę tutaj już mogłem uderzać Amaralem, ale on znalazł tutaj lepiej wypatrzonego kolegę z drużyny, jest to nikt inny jak Mini, chociaż chciałem powiedzieć Gumny, ale dobra, tutaj na szczęście powtórka mi pomogła, że to em, nasz y, obrońca po drugiej stronie strzelił tego gola. No naprawdę przepchał tutaj rywala i e, mamy jeden do zera. Pedersen i Loska broni, odpowiedź taka zaczepna Pogoni. I uderzenie na bramkę Loski ponownie. Gytkjaer. No ale super piłka do Amarala na wolne pole. Amaral, czy komuś odegra? No nie, tym razem Załuska był pierwszy. Teraz tutaj do środka, żeby podać dobrze do Murawskiego. Murawski, będzie sytuacja bramkowa. Murawski, ale mu piłkę jeszcze zdążył wygarnąć. No niepotrzebnie tutaj chciałem już strzelać, mogłem to jakoś jeszcze trochę podciągnąć delikatnie pod bramkę, a on mi zdążył wygarnąć. Ale tutaj no w sobie chcieli wejść do bramki. Nawet fajna akcja Pogoni. No nie, Drygas. I znów takie uderzenie, no Loska tutaj trochę się zagapił w tym momencie, bo to mogło sobie spokojnie się wturlać do bramki z szesnastego metra z główki. Ale nie, dobra, z jego perspektywy to tak nie wyglądało. Gytkjaer powalczył, Amaral, ty szybszy jesteś zdecydowanie, więc biegnij. Czy będzie jego druga asysta w tym spotkaniu? I jest druga asysta, Amaral zalicza drugą asystę w tym spotkaniu. Kto to tym razem strzelił? Szymański, a więc, a więc nasz środkowy defensor Gytkjaer, asysta drugiego stopnia. Amaral, idealna piłka, zgubił tutaj krycie Szymański. No i mamy gole defensywnych zawodników z naszej drużyny, ale asysta oczywiście ofensywnego zawodnika po raz drugi.
Szymański. Murawski. Teraz uderzenie z daleka. No, trochę samolubnie zagrał, oddając ten strzał. Mogliśmy to trochę bardziej jeszcze rozegrać. Szymański. Piłka do Jóźwiaka. Ten od razu do Timura. On zwolnił. Odegranie trochę do tyłu, do Gumnego. No trochę ta akcja straciła na panewce, chociaż jeszcze tutaj coś robimy i będzie gol. Jest gol, naprawdę Pogoń jak młodziki jakieś rozklepana w tym golu, w tym momencie, co tutaj zrobił właśnie Timur. Świetnie to jednak rozprowadził po całości, potem Murawski, asysta. No i to okienko naprawdę z jedenastu metrów Załuska tutaj nic nie mógł zrobić. Aj, dałem się objechać. No i tutaj mieli swoją chyba piłkę meczową, żeby złapać jeszcze jakiś kontakt na koniec tego spotkania. Oczywiście musiałem pominąć powtórkę. Ale spokojnie, my mamy tutaj swój V A R i mamy idealną powtórkę teraz. Z każdego kąta mogliśmy to zrobić. Jeszcze raz sobie podejrzymy. Dobra, mi uciekło. Podejrzymy sobie, jak to była ładnie rozegrana akcja. Tutaj mój obrońca zdecydowanie się spóźnił. I znów zagrożenie minimalne i koniec tego spotkania. Naprawdę chciałbym, żeby Lech tak grał jak tutaj ja gram sobie w tej grze wirtualnej. Oczywiście pan Nawałka mógłby popatrzeć, jak się gra w ofensywie i w defensywie. Oczywiście taki joke, ale chciałbym naprawdę, żeby ogólnie polskie kluby lepiej grały. Dzisiaj taki odcinek na przemyślenia mi się zebrał. Co parę tam odcinków takich mam. Ale wracając do naszej zabawy w grze komputerowej, trzy do zera pokonujemy Pogoń Szczecin, Pogoń Szczecin, Timur gol. Myślę, że to jest jego pierwszy gol w debiucie, bo on chyba nie grał ani razu, nie przypominam sobie. Naprawdę fajnie tutaj rozklepaliśmy Pogoń i trzy punkty zostają u nas. Znaczy jadą do nas, bo graliśmy na wyjeździe. Tak teraz patrzę, że Timur jest nawet obiecującym zawodnikom, zawodnikiem, no przez to do nas trafił, więc fajnie, żeby mu to podskoczyło tutaj do siedemdziesięciu. Ale gry defensywne, no to niepotrzebnie mu chyba dałem. Mi się kliknęło. No dobra, to już pomijmy. Teraz przejdziemy do kolejnego, drugiego spotkania. Za cywkę nie, cywki nie sprzedajemy, mi się wydaje.
I tak go nie sprzedadzą czy coś. Raport o juniorach, ale co tutaj jest? Aha. Jovanowicz, no bo Timur, chcieliście Timura, rozumiem, bo trafił do Lecha. My wcześniej kupiliśmy Jovanowicza, no i on przez to nie gra. I on się wkurzył i pewnie będzie chciał odejść, no więc chyba wobec tego, że mamy Timura, no to będziemy mu już nie stać na przeszkodzie, żeby zmienił otoczenie. Raport o juniorach, tutaj po kontuzji Wawro, o, bardzo dobrze trenować, ale jeszcze, jeszcze nie ma pozwolenia chyba tak, żeby grać, bo będzie miał ten plaster śmieszny. Mamy ten raport o juniorach. Naprawdę byśmy musieli zagrać parę tych sezonów, żeby wszystkich tutaj porozwijać dokładnie. Fajni nawet zawodnicy, jak na polskie warunki. Czy są jakieś gwiazdki w tym zestawieniu? No osiemdziesiąt umiejętności, no to już możemy nazwa-, nazwać, że to są gwiazdy. osiemdziesiąt osiem Ireneusz Dąbrowski. Na razie tutaj obserwujemy, bo mamy tych młodzików też w swoim zespole, więc, więc się trochę wstrzymamy. Ja ogarnę skład, bo wyjdziemy składem rezerwowym i się zaraz do Was odezwie. Więc okej, na Śląsk Wrocław y, robię naprawdę rewolucję w składzie. Y, Skład pierwszy sobie odpoczywa, no bo kolejny mecz mamy w Lidze Mistrzów, więc y, chciałbym, żeby wszyscy byli zwarci i gotowi, gotowi do gry, więc tutaj mamy bardzo drastyczne zmiany i też stawiam na młodzież, Pleśnierowicz, Olkowski. Oni się coraz częściej w pierwszym składzie, jak, jak właśnie takie zmiany robię, pojawiają, bo naprawdę ufam ich umiejętnościom, fajnie się nimi gra. Oczywiście Gajos tutaj trochę doświadczenia też się przyda, Frankowski, Kostewicz też mocne skrzydła, no i Timur za tą bramkę, co strzelił w poprzednim spotkaniu, dostaje miejsce w pierwszym składzie. Także widzicie, ja już tutaj kliknąłem, żeby grać, żeby nie było. Zaczynamy to spotkanie ze Śląskiem. Wojtkowski, Gajos, no dobrze tutaj do Frankowskiego od Timura, piłka, Frankowski, no trochę chyba spóźnione, chociaż nie piłka, no trafi do niego od razu, no i jaka skuteczna interwencja bramkarza Śląska, zamiast tutaj pokazać, no to jakieś centrum uwagi mi pokazu- pokazujecie. Szkoda, że nie ma powtórki. Ale dzięki technologii łączymy się ze studiem V A R i po prostu mamy powtórkę idealnie tutaj. E, wszystko wyglądało do momentu, kiedy te uderzenie nie poleciało w bramkarza, który to świetnie obronił. Timur.
Olkowski, Olkowski, uderzenie. Gdyby to wpadło, no to naprawdę kolejna jego świetna bramka by była. Już myślałem, że to się jakoś kręci, ale piłka no niedaleko była tej bramki. Wojtkowski, dobrze, do Kostewicza. Kostewicz trochę niewidoczny w tym spotkaniu, ale tutaj odgrywa z powrotem do Wojtkowskiego. Wojtkowski, piłka na piąty metr gdzieś w okolicach i tutaj bramkarz musiał piąstkować. No nie no, sobie rozklepali. Widzę i chyba będzie sytuacja bramkowa. Ojej, ale im to wpadło. Pokpiłem tutaj po całości sprawę w tej akcji Śląska Wrocław. No i zdobywają naprawdę przyzwoitą bramkę. Jeszcze się od słupka odbiła. Teraz ja byłem rozklepany jak na treningu. Nie mam tutaj pretensji do bramkarza, no bo defensywa nie zagrała tak, jak być powinna. Nie ma chyba spalonego. Nie ma spalonego. Dobrze, Frankowski, on jest bardzo szybki. Frankowski, skończ to sam Frankowski jest. Jeden do jednego. Szybko odpowiadamy Śląskowi w tej kontrze. I Frankowski mógłbyś przestać takie cieszynki <laughs> robić. Wchodzi tutaj na ten baner, czy co to tam jest. Tablica jakaś. I mamy jeden do jednego. Myślałem jeszcze tutaj, że, że sędzia podniesie chorągiewkę i będzie spalony, a tutaj podobnie też po krótkim słupku zdobywamy bramkę. Zobaczmy, kopiuj wklej, zachowanie bramkarza. Tutaj twórcy FIFA, spójrzcie na to, jak będziecie kiedyś może to chcieli naprawić. To by było bardzo miło. Trzecia bramka Frankowskiego w tym sezonie. Timur, ale fajnie do Gajosa. Gajos, Gajos, skończ to teraz będzie gol. Nie ma. Chciał też po krótkim słupku sprytnie uderzyć, ale no nie mógł tego lepiej zakręcić. Chociaż tutaj bramkarz chyba by to wyciągnął. Mazur. Ale będzie idealna piłka, słupek broni. To chyba była akcja, po której mogliśmy no, prowadzić, wygrać to spotkanie. No nie tutaj pod pole karne wybijamy. I miał chyba Radecki, Radecki tak, okazję, żeby zdobyć, ale tutaj <laughs> oczywiście ręka uratowała przed utratą bramki. Jevtić, on jest wypoczęty, więc powinien trochę do przodu. Tutaj no szybciej panowie, za co wam nie płacę nic. Kostewicz jest pod polem karnym, już w polu karnym. Kostewicz, Kostewicz do końca, Kostewicz, no nie, znów bramkarz. On chyba jest dzisiaj zawodnikiem tego meczu.
Timur. Jest Kostewicz, Kostewicz musi to skończyć, Kostewicz! Jest gol, już zamarłem na chwilę, bo sądziłem, że ta piłka nie wpadnie do bramki, a bramka Śląska po naprawdę heroicznych obronach kapituluje i my zdobywamy drugą bramkę. Na to wychodzi, że ostateczny wynik właśnie tak będzie wyglądał, dwa jeden dla Lecha Poznań po znakomitej akcji Kostewicza, który pokazuje mi, że hej, ja tutaj w pierwszym składzie powinienem grać. Coś w tym stylu pewnie sobie myśli. Uwzględnimy to, myślę. Koniec tego spotkania po naprawdę bardzo emocjonującym meczu. Wygrywamy dwa do jednego ze Śląskiem, który naprawdę postawił trudne warunki. Między innymi to, że graliśmy w zbliżonych kolorach koszulek, więc trochę się zlewaliśmy. A tak na serio, no to naprawdę trudno mi się grało przeciwko Śląskowi tym drugim, drugim składem. Kostewicz jak dla mnie najlepszy zawodnik Lecha Poznań w tym spotkaniu, bo myślę najlepszym to tak czy tak bramka Śląska za tę interwencję, co on wyciągnął pomimo wpuszczeniu dwóch bramek, to naprawdę należą mu się brawa. Dobrze, to będzie wszystko w tym odcinku. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Tu mówił Ghost. Na razie. Cześć.